Tak ci źle? Nie umiem tego. Zenka mogę udać. Ma kochana, ma jedyna, gdzie ciebie szukać mam. Skradłaś mi szalone chwile, tak było, dobrze było nam. Piękne oczy te, czarne aż po brzeg, zdobywały mnie. Skradłaś serce i... Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Mhm. Dobra. Lecim z tymi klinkami tam. Żebrząc wciąż o benzynę, gnałem przez rok. Patrzcie, ale będzie kurwa za gruby. Silnik rzęził ostatkiem sił, aby być znowu w tobie. A nie. No to co, liczymy na cuda, panowie i panie? Oka nie wykolić od tego druta. Ło za ścianą czujne. Tak. Wiecie co, będzie trzeba łówka i ucinać. Ten klin jest idealny tutaj. Powiedziałaś, że nigdy, że nigdy aż tak. Jakie były te twoje łzy. Dobra. Emigrowałem, słońca zaćmienie. Nitowałem. Sorry. Następny gania. Nocą znów wracałem. To będzie trzeba na klej do gwintu wkleić. Słońca zaćmienie. Następne będzie może za 100 lat. Plażą szły zakonnice, a słońce w dół leżało, nie mogąc spać. Powiedziemy cię za funtem, odpadał funt.
Na Audikę, piękno, a strach. Dobra, ile mamy materiału? Nowy materiał. <laughs> 3 minuty. Dobra. Z autobusem Arabów zdradziła go. Wiecie co? Wczoraj tak rad nie rad oglądałem, mama mnie właściwie zawołała, bo leciało na chyba dwójce film Wesele. Wesele z 2004 roku, Audi TT głównym bohaterem tak naprawdę i kością w gardle tego wszystkiego była. I powiem wam, film jest bardzo uczący w tym wszystkim. Ja go 1000 razy tak naprawdę oglądałem ten film, ale nigdy wcześniej tak aż bardzo, powiem wam, ta kwestia, co chodzi o losy bohaterów w tym filmie, nie były tak dla mnie uczące w tym wszystkim. A pomimo, że 1000 razy ten film by został obejrzany. Ktoś dzwoni do mnie. Łukasz. Halo!
Na kiedy się umawiałeś z Tymoszem, czy wyharatałeś mu?
Nic nie wyharatałem, siedzę w garażu, paski porwane, przekładnia zniszczona i siedzę i naprawiam.
To ta główna przekładnia?
Paski porwało i nie wiem, coś, jakiś cyrk na koniec mi narobiło, jak z Iłowca wracałem, nie? I w ogóle siedzę, kurwa, teraz o grzebie, piwo piję i tam grzebię sobie i no, będziesz na vlogu.
No. Kto?
<laughs> Ty!
Czego?
Bo kamerkę mam na głowie.
A, no dobra.
Nagrywa się.
Bo słyszysz bo tak myślę, zadzwonię jak na sobotę, nie?
No niby było na sobotę wstępnie.
No, a mi się przypomniało, kurwa, weselicho siostry mam.
Ho.
Ale to, wiesz, nie wiadomo jak z babami, póki się wystroją, to chuj wie ile minie.
<laughs> Aby się nie rozmyśliły. <laughs>
Ta, no niby ta.
No.
To dobra, to grzeb.
Ja jestem...
A tu się Putin rozjechał, 60 się rozjechała, kurwa, i chuj.
No nie. No mi ta dzisiaj też sieczkarnia dała popalić na tym Iłowcu. Nie dość, że kukurydza była wytłuczona totalnie przez jakieś, nie wiem, łosie, dziki, wszystko co no tylko.
To tam kiedyś, co na tym wzgórku kusiliśmy, nie?
Zapychało.
2 lata temu.
Nie, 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 Łukasz, to było nowe miejsce teraz. Ja tak nawet nie widziałem o tym polu, że tam jest.
Aha.
Nie wiesz nawet w którym miejscu.
No mało ważne.
No siedzę i grzebię.
Aby kurwa za dużo pieniędzy nie poszło w tego.
O, jak inwestować, to lepiej pojechać kupić drugi, wypisać nowy.
Tak.
I daleko do Miączyna, do Rolmaxu. O, zaraz tego. Mówię, że się trzeba sieczkarnię nowo. Na gwarancji.
Tak. Na gwarancji.
<laughs> Tak jest.
Albo tylko tak pojeździć na próbę.
Na próbę, nie żeby dali. <laughs>
A żeby ci nie dali pomalowanej sieczkarni te napasy stare. Z naklejką kurwa New Holland.
Jak u mnie ta stoi, tak? Zielona John Deere'ka w stodole.
Ta zielona dżungli.
<laughs>
O ja pierdolę. A to ci mówię, w Putinie kurwa skrzynia się rozjebała, ten wałek dolny, co muła załącza.
Kręcę. A, rewers. <laughs>
Tam cokolwiek zrobi, to ja pierdolę.
Nie wiem co jak tam w ruskim jest dokładnie. Ja wiem, że MTZ jest przejebany.
Dwie satelity.
No.
No bo to na dwóch tych. Dobra, to grzeb.
Ja działam dalej. Dobra.
No, na razie.
Na razie. Dobra, pogadali. Co mamy tutaj? Wow. Dobra, to co, lecimy dalej. Ale nie z tym. Gdzie jest? O, wyłączyło się. Jorka. To jest cudowna piosenka. Posłuchajcie. Odjazd. Uwielbiam, stare hity są najlepsze. Ile materiału? 8 minut. Dwie krechy baterii. A ja praktycznie nic nie zrobiłem. Ale się naoglądacie. Pójdą łapki w dół jak nic. Dobra. A, miałem ołówka wziąć z tym wszystkim. Powiem wam, tak jak widzicie, nie jest idealnie, nie są budynki idealne. Ale ja powiem wam... Zaraz, poczekajcie chwilę, zaraz to rozwinę tę kwestię, nie zapomnę o niej. Dobra, mam ołówczana. Widzicie tę działkę po sąsiedzku? Stamtąd musieliśmy uciekać, praktycznie. A tę gospodarkę kupiliśmy. Nic nie było, powiem wam, totalnie nic, niczego, zero. Nie mieliśmy pola, nie mieliśmy sprzętu, nie mieliśmy nic. To, co jest w tej chwili, to jest nasze.
Ciężka sytuacja, powiem wam. A co, ja jestem jedynakiem, kto ma mnie zastąpić niby? Ojciec wraca z roboty i co? To można się wymądrzać, jak jest ktoś w domu po prostu. A ja muszę zapierdzielać sam. Widzicie? Zjebało się i co? No po prostu też i kręcę dla was vloga. Ale trzeba naprawiać. Są stosunki małżeńskie oraz akty nierządne. To jeszcze nie zaznaczyło? Zaznaczyło, dobra. Ten z przeciwka, co ma kota i rower. Nie wiem co, przyniesiemy sobie im miodełko? Chyba tak. W domach z betonu. Są stosunki małżeńskie oraz akty nierządne. Kasanowa tu u nas nie gości. Dobra. Jakoś tam dwunastkę tutaj nie mam na kombajnie. Bierzemy sobie imadełko. Szlifierka. Ja wiem, że bajzer, moi drodzy, i ogólnie nasrane, nierozgarnięte. Ale <laughs> weźcie to pod uwagę, że nie ma nikogo w domu, żeby to nawet ten... Musiałbym mieć dzień z 28 godzin. Dobra. Nie ma wolnej miłości. Są stosunki małżeńskie oraz akty nierządne. Kasanowa tu u nas nie gości. Kasanowa tu u nas nie gości. Nie gości. Kasanowa nie gości. W domach z betonu, a tam miałem dwunastkę. Dobra, a! Okularki moje. Trochę jest spawalnicze, ale i do cięcia dobre będą. O, jak marzenie, dobra. U nas nie gości. Kasanowa nie gości.
Szanowanie gości. Tu. W domach z betonu. A, jeszcze, moi drodzy, kolejna kwestia. Już czekajcie, zdejmę okulary. Ja wiem, że hejtem nie warto się przejmować, nawet to nie chodzi o hejt czy coś w tym rodzaju, ale są osoby po prostu, które <laughs> w przeszłości mojej niestety myślą, że te filmy, które nagrywam, to są po prostu pojebane, ja jestem chory człowiek i takie tam inne rzeczy i to zostało na pewno. Ja wiem, żeby tym się nie przejmować warto, co ludzie mówią. Poczekajcie.
Oh, and if there's any Vault Hunters watching, don't expect mercy.
Dobra. Wiem, że nie warto tym się przejmować, ale to są ludzie z przyszłości tylko. Wyjaśnijmy sobie jedno pojęcie. Po co ja to nagrywam i na co ja to nagrywam też. Nagrywam dla was z ciekawości. To są filmy typowo amatorskie, przedstawiające tak jak to wygląda w szarej rzeczywistości. Nic więcej po prostu. Staram się, żeby to miało ręce i nogi i pokazać wam prawdziwe oblicze, tak jak to wygląda w małym gospodarstwie, z mojej perspektywy, mojego życia. Ja wam powiem tak, dla tych, którzy są młode chłopaki, nie życzę tego nikomu, żeby ktoś powtarzał to po mnie tak naprawdę. Ja bym nawet nie chciał tego dla własnych dzieci tak naprawdę. Ale jak nic nie było, to trzeba zakasać rękawy i zapierdalać na to. Dobra, trzymajcie się do następnego materiału, zaraz pójdzie drugi.